Kiedy istnieje możliwość uszczknięcia czegoś z unijnej skarbonki, warto się o to postarać. Są w Legionowie i powiecie ludzie, którzy takich okazji przepuszczać nie lubią. Dzięki temu powołano niedawno do życia Legionowskie Forum Dialogu. Dialogu o bezrobociu.
Projekt powstał z potrzeby chwili, bo wiadomo, teraz świat szybko się bardzo kręci, rynek, między innymi rynek pracy bardzo się zmienia, zmieniają się jego potrzeby i chodzi o to, żeby mieszkańców powiatu legionowskiego wspierać w nadążeniu za tymi zmianami.
We wtorek po organizacyjnym wieczorku zapoznawczym uczestnicy projektu spotkali się w restauracji Bukowiec po raz drugi.
Dzisiaj już rozpoczęliśmy taką pracę warsztatową. Na tym pierwszym spotkaniu będziemy identyfikować problemy, w ogóle problemy społeczne, nie tylko problemy rynku pracy i bezrobocia, ale w ogóle problemy, jakie są tutaj w naszym regionie i na, na tej podstawie formułować cele, jakie chcielibyśmy osiągnąć.
Na dzisiejszym spotkaniu są uczestnicy instytucji rynku pracy. To są organizacje związane bezpośrednio z rozwiązywaniem problemów społecznych, ale stricte związanych z kwestią zatrudnienia, z kwestią bezrobocia, z kwestią kształcenia młodych ludzi.
Głównie takich do dwudziestego piątego i po pięćdziesiątym roku życia. Bardzo duży odsetek stanowią osoby długotrwale bezrobotne, słabo wykształcone i bez doświadczenia zawodowego.
Sytuacja jest o tyle trudna, że tak naprawdę środki finansowe Funduszu Pracy, które są przekazywane na aktywizację zawodową osób bezrobotnych, z roku na rok maleją. Więc pomimo starań urzędu i aplikowania o kolejne programy, projekty, nadal te środki finansowe są niewystarczające.
O ile w roku dwa tysiące dziesiątym było to prawie dziewięć milionów złotych, rok później wsparcie zmalało do niespełna pięciu milionów. Inicjatywy takie jak Legionowskie Forum Dialogu są więc w tej sytuacji niemal na wagę etatów. Ich otrzymanie mają zapewnić głównie miejscowi ludzie interesu.
Przedsiębiorcy artykułują swoje potrzeby. Przedsiębiorcy chcą zatrudniać, chcą tworzyć miejsca pracy, ale muszą być do tego spełnione pewne warunki. Musi być pomoc od państwa, muszą być dostosowane, dostosowane profile kształcenia zawodowego i nie tylko zawodowego na potrzeby lokalnego rynku pracy.
Musi być też, zdaniem inicjatorów projektu, lokalna strategia dotycząca kompleksowej walki z bezrobociem. Zawierający ją dokument ma powstać w ciągu najbliższego roku.
Strategia to jest nic innego jak taka mapa drogowa, że wiemy, w jakim momencie jesteśmy i w jakim momencie chcielibyśmy być za kilka lat. Także ten dokument to też jest często podstawa do aplikowania o środki, o środki unijne, o środki krajowe. Czasami na, w obszarze biznesu mówimy o biznesplanie, tak? W obszarze społecznym mówimy o strategii.
Na jej opracowanie uczestnicy Legionowskiego Forum Dialogu pozyskali z unijnych funduszy pół miliona złotych.